Stage to push in.
To był jeszcze bardziej szalony dzień niż sobota.
So that was where Mixi spun, yeah.
Yeah, Jakub Matulka is just,
Przekonali się o tym niestety Jakub
Oh, we're over.
yeah, I think we're rolling here, aren't we?
Matulka i Damian Syty, którzy rolowali na przedostatnim odcinku specjalnym.
Yeah. We're on the side. Jakub Matulka on the side.
Lista osób, które nie ukończyły rywalizacji, jest jednak ogromna.
Just clipped something there. Luckily,
Dominik Striteski urwał koło na porannej pętli. Martin Laszlo wyleciał za to poza trasę. Simone Tempestini także musiał zaparkować na poboczu. Prowadzący przez niemalże cały rajd Andrea Mabellini z Virginią Lenzi musieli się wycofać na dwa O S-y przed końcem. W tym szaleństwie większych przygód ominęli Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk. Załoga Orlen Team dzięki trzeciej pozycji w rajdzie i drugiej na Power Stage'u prowadzi obecnie w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Europy. Niewiele zabrakło, aby Polacy wyprzedzili Matsa Östberga wraz z Torsteinem Eriksenem. Norwegowie o włos obronili drugie miejsce. Zwycięstwo trafiło jednak w ręce Roope Korhonena oraz Anssi Viinikki. Fińska załoga debiutowała w ten weekend w rajdowych Mistrzostwach Europy, a Węgry opuszczą ze świadomością, że będą groźni także w swoich kolejnych startach na szutrze. Mnóstwo powodów do radości przyniosły nam polskie załogi startujące w E R C trzy. Zwycięstwo w niej odnieśli mistrzowie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Igor Widłak i Daniel Dymurski. Dwa stopnie niżej na podium E R C trzy stanęli Hubert Kowalczyk wraz z Jarosławem Hryniukiem. Zadowoleni ze swojego szutrowego debiutu mogli być Błażej Gazda oraz Michał Jurgała, którzy zajęli piątą lokatę. Obiecujące tempo pokazali wracający do rywalizacji w niedzielę Tymek Abramowski i Grzegorz Dachowski. Problemy nie ominęły ich jednak na Power Stage'u. Wolniejszym tempem ostatni O S pokonali także Adrian Rzeźnik wraz z Kamilem Kozdroniem. Szansę na dobry wynik stracili już w sobotni poranek przez awarię elektroniki, ale kiedy mogli, to także jechali bardzo dobrym, obiecującym tempem. W stawce E R C Master ostatecznie najwyżej skończyli z Polaków Tomasz Ociepa oraz Paweł Pochroń, zajmując w niej czwarte miejsce. Dariusz Biedrzyński z Rafałem Fiołkiem musieli zatrzymać się w niedzielę na trasie, a w klasyfikacji E R C Master przypadła im szósta lokata. Po sobotniej rolce na starcie niedzielnych O S-ów zabrakło Sebastiana Butyńskiego oraz Łukasza Jastrzębskiego. Rajdowe Mistrzostwa Europy pozostają na szutrach. Przed nami Królewski Rajd Skandynawii, a zobaczycie go w całości na żywo w Motowizji.